Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Cześć, tu Pudelek Podcast. Ja nazywam się Michał Dziedzic, a dziś w studiu razem ze mną redaktor Tiga i redaktor Dymek.
Hejka.
Hejka.
Porozmawiamy o debiucie zakochanych kurzopków w Pytaniu na śniadanie i o celebrytach, którzy kłócą się o to, kto wymyślił taniec. Nie, drodzy słuchacze, to nawet nie jest żart.
Who let the dogs out?
No i zaczynamy, moje drogie. Przysiady zrobione. Dawajcie babeczki razem ze mną. Dacie radę, tak? Witam w świecie fit influencerów.
Co?
Jezu, przestraszyłam się, to nie było zapowiedziane.
Michał, weź nie pij tej kawy więcej z tego niedobrego ekspresu.
Drama fit influencerów, która rozgrzewa sieć i oczywiście nasz serwis. Od czego się to wszystko zaczęło? Kto pamięta tutaj genezę konfliktu?
No chyba od Lewandowskiej, chociaż w sumie no nie wiadomo od kogo, nie?
Nie wiadomo, kto pierwszy zaczął tańczyć. Czy pierwsza była kura, czy jajko?
Ja myślę, że trzeba do Biblii sięgnąć.
Ach, jakie dylematy.
Tutaj tak, do Biblii. Nie, sprawa wygląda tak, że Lewandowska od jakiegoś czasu pokazuje się z Maserakiem. <laughs> Była tam z nim przyłapana na sali treningowej, pokazuje się z nim, trenuje, tańczy.
Znaczy to przyłapanie to jest jej filmik na Insta Stories, tak?
Potem był filmik na Insta Stories. No i potem do sprawy postanowiła włączyć się też Ewa Chodakowska, bo okazuje się, że nie wiem, czy wiecie, ona tańczyła wcześniej.
Tak, ale jeszcze oprócz tego, że z tym Maserakiem, to Lewandowska wrzuciła jakoś w weekend filmik, jak tam w Hiszpanii z jakimś takim trenerem hiszpańskim wywija sensualny taniec i pod tym komentarzem fani zaczęli tam pisać, że no fajnie, ale zgapiasz od Chodakowskiej i chyba bezpośrednio po tej publikacji Chodakowska tam się odpaliła na story, nie?
Bardzo możliwe, że to dotyczyło tego. Sama nie pamiętam, ale też wiem, że tam chodziło o ten wątek tych treningów tanecznych. Że tam Lewa coś zagaiła, że o, a może treningi taneczne w mojej aplikacji. No i chyba tutaj o to się Chodakowska, nie wiem, zirytowała.
Tak.
Tak, no bo Lewa wstawiła ten filmik, gdzie napisała, że mężowi się podoba, jak ona wywija pośladkami do tych hiszpańskich rytmów, a dosłownie dzień czy dwa dni wcześniej Choda wstawiła u siebie content taneczny, no i zachęcała babeczki, żeby się razem z nią ruszały. No i czy to jest przypadek? Czy to jest przypadek?
No zdaniem Chodakowskiej chyba nie, bo wrzuciła to właśnie w takie w stylu Ewy, ale też chyba jak tak sięgam pamięcią do ich konfliktu, to oczywiście biorę to w cudzysłów, bo ten konflikt był taki bardziej chyba wykreowany troszkę przez media, ale były przez lata, nigdy wprost się tak nie wrzucały sobie, ale były takie subtelne tutaj, a A tutaj...
Mhm, jasne. Oczywiście. Na tyle, na ile mogły, dawały do zrozumienia, że nie przepadają za sobą.
Tak. Więc tym razem też Ewa no nie omieszkała powiedzieć o tym, że no właśnie wczoraj zapytałam was, czy nagrać trening taneczny pod rolą. Chyba jej chodzi, że rolką, okej. Zostawiłyście 100 tysięcy komentarzy na tak.
1000.
100 tysięcy.
Skromniej trochę, skromniej.
No, słuchajcie, postanowione, będzie fit dance i PS. Tak, tak, dotarły już do mnie wieści. I co ja na to? Lubię wyznaczać nowe trendy.
Aj, no. Hoda Gang, in the house. Później był tutaj kolejny głos w tej sprawie. Kto wymyślił taniec? Odpalił się fit influencer Kuczaj. Dodajmy, że przyjaciel Ani Lewandowskiej. No i on jakby w swoim stylu, takim powiedzmy quasi-ironicznym, otworzył chyba nawet lodówkę, bo on ma taki cykl, gdzie otwiera lodówkę i przemawia. I co on tutaj przewinął? I ona mi mówi, no to postanowione, będzie fit dance. Tak, tak, dotarły już do mnie wieści i co ja na to? Lubię wyznaczać nowe trendy. Co ty k***a nie powiesz? Trendowiczka! Rozpoczął Kuczaj na Instagramie taką swoją góralską gwarą, no przynajmniej naleciałościami i stwierdził, że to jednak on, a nie Lewa, ani Hoda, tylko on był prekursorem fit tańca w tym kraju, jakkolwiek to nie zabrzmi.
Tak.
Nie mogłem tego przemilczeć, bo się wkurzyłem. Wkurzyłem się, bo z Paulinką włożyliśmy, <laughs> Pauliną Biernat, włożyliśmy w to mnóstwo pracy, a ktoś po prostu, tylko dlatego, że ma większą moc przebicia, uzurpuje sobie prawo do powiedzenia: ja wyznaczam nowe trendy. No tak, ty wyznaczasz zawsze nowe trendy. No, odpalił się.
Jeszcze dalej jest.
Tam jest super.
Ach, nie, przepraszam, już tak się wciągnąłem, że nie zauważyłem ciągu dalszego.
Dawaj, dawaj.
Generalnie wszystkie trendy w tym kraju ty wyznaczasz. Trendowiczko nasza narodowa. Uuu.
Słuchajcie, powiem wam, oceniam ten rant 9 na 10.
Fajny, super.
Tak, fajny rancik. No.
I właśnie to, co powiedziałam wcześniej, że o ile Chodakowska i Lewandowska, jeśli tam do siebie coś tam uderzają, to takie
No słabiutko, no.
to ten poleciał, co ty k***a pierdolisz.
A tam jeszcze super, bo były dowody, że on tańczył wcześniej. Z datą, zdjęcie, on tańczy, a one wtedy nie tańczyły.
Do wody. One nie tańczyły. Ja w ogóle kocham pod tą całą dramą, bo przeczytałem sobie komentarze i się popłakałem ze śmiechu. Jakaś użytkowniczka, nie wiem, Karinka27 napisała: ej, ja na Zumbę chodziłam w 2005. <laughs> Jakby cut the bullshit. O co chodzi? Dlaczego nagle ktoś tutaj miał wymyślić taniec? Nie jest to nic nowego. Pani Jane Fonda chyba też miała takie wstawki. Na pewno pani Lisa Rinna, którą pozdrawiam serdecznie.
Tak, ale przecież jest miliard na YouTubie takich układów. Każda mniejsza, większa fitnessiara robiła na pewno takie treningi, że tam jest trochę tańca i tak dalej, i tak dalej. Nawet ja kiedyś przez przypadek byłam na zumbie takiej w wodzie Przez przypadek, przysięgam. I to było też dawno temu, więc no myślę, że cała ta kłótnia...
Ale takiej, na którą chodzą seniorki, to jest to?
Nie.
Jest animator na wakacjach w Hurghadzie, tak, w baseniku? Rączki do góry, hop, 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 hop.
Nie. Działo się, Michał, to w Krakowie i myślałam, że będę na takim aqua cycling, że na rowerze jedziesz pod wodą.
O!
Bardzo fajny trening, proszę się nie śmiać, ale przez przypadek się okazało, że to będzie aqua zumba i to było straszne, bo wiecie, jak jest zumba, to takie du-du-du, a w wodzie masz ruchy spowolnione, więc muzyka sobie tam, wiesz, gazolina, a ty pod tą wodą jakiś balet dajesz, nie? Więc...
Tiga jak coś teraz nam pokazuje, to...
Czyli trochę Gasolina, trochę Czajkowski, tak?
Tak, dokładnie. Ale dobra, nie o mnie.
Ciekawe.
No więc tak, ale chyba Kuczaj później jednak sobie przemyślał, ochłonął i taka go już naszła refleksja, że dobra, może to jednak nie on wymyślił taniec.
Tak, co on powiedział, bo chyba to padło gdzieś w rozmowie z Plejadą.
Zareagowałam w emocjonalny, aczkolwiek myślę dowcipny sposób na napisane przez Ewę H. Kropka. <laughs> Lubię nowe trendy.
<laughs> Że pasek na oczy.
Nagraliśmy w kwietniu linię taneczną z profesjonalną tancerką i moją partnerką z Tańca z Gwiazdami, Pauliną Biernat. Od samego początku na moich kuczaj kampach są treningi taneczne, więc trochę już byliśmy w trendzie, który rzekomo w październiku tego roku wyznacza nam Ewa. Taniec i fitness to nic odkrywczego. No czyli tak trochę niby tutaj próbuję się tłumaczyć, ale tak naprawdę to wiecie, no.
Wciąż mówi to samo trochę też,
No,
Ja byłem pierwszy z moją profesjonalną tancerką.
tylko bardziej delikatnie.
jak się nazywa jego obóz?
Profesjonalną. Kuczaj Camp.
Kuczaj Camp, właśnie pierwszy raz to zobaczyłam.
Kuczaj Camp. Byłeś, Michał, na Kuczaj Camp?
Nie, nie byłem. Tiga, dlaczego miałbym być na Kuczaj Camp? Nie. <laughs> Chciałbym, żebyśmy powiedzieli, określili się, po czyjej stronie jesteśmy.
Team?
Tak, sorry, ale musicie się tutaj zdeklarować.
No zgadnij, po czyjej stronie będzie Dymek. Zgadnij. Bardzo trudne.
Ona akurat tu zrobiła najmniej złego.
<laughs> Dymek jako ultraska Ani Lewandowskiej.
Kto?
Lewandowska, no przecież nic nie zrobiła, no tańczy, a ta ją atakuje w ogóle.
Ja, Team Hoda, Hoda Gang.
A co takiego tu zrobiła fajnego?
No, jakby nie patrzeć. Tak, po pierwsze wymyśliła taniec.
Wymyśliła taniec.
Po pierwsze, jako pierwsza z tej trójki ostatnio wrzuciła content taneczny.
A.
Lewa to zrobiła właśnie, no, akurat 2 dni później, czy tam dzień później. Wychodzi na to, że jest trochę takim copycat.
Content taneczny wrzuciła wcześniej.
A okej.
A aplikacji mogła napisać dzień później.
Co? To jaka była w końcu chronologia?
Tańczyła Lewandowska pierwsza.
Pierwsza Hoda, nie.
Mhm. Chodziło o aplikację. Afera jest o aplikację. O taniec, treningi taneczne. Kto tańczył pierwszy? <laughs> Anna Lewandowska.
Hoda. Paulina Biernat. <laughs> Dobra.
Słuchajcie.
Sorry za chaotic tutaj vibe, po prostu mamy jakieś prywatne wycieczki, próbujemy forsować swoje zdanie, może niepotrzebnie.
Mamy tutaj team Lewandowska, jest też team Chodakowska, do którego ja należę, chociaż lubię Ani i Kuczaja bardzo, to tutaj myślę
Jest Kuczaj Camp.
Ja
Ewa, Justice for Ewa, a ty?
chyba się wypowiem jako Kuczajnator, ale tylko dlatego, że uważam, że cała ta drama jest abstrakcyjna, bo jakby no błagam, taniec został wymyślony, nie wiem kiedy były jakieś pierwsze zapisy, że ktoś tańczył, ale myślę, że to było dużo wcześniej.
No, Kuczaj Camp.
Więc dla mnie to jest absurdalna drama, więc jestem Team Kuczaj, bo przynajmniej śmieszny rant pocisnął Ania, a nie Ewa could never i fajnie. Ja myślę, słuchajcie, że oni muszą teraz mieć taki dance off trzyosobowy. Puszczamy Gasolinę, puszczamy Obsession, tańczcie <laughs> i zobaczymy, kto to robi lepiej.
No właśnie, tak. Zapraszamy na parkiet i niech się rozstrzygnie w końcu, kto tańczy najlepiej. To teraz Pudelek zaprasza na kącik historyczny. Pudelek uczy i bawi. Odpowiadamy na nurtujące wszystkich, szczególnie fit influencerów pytanie, kto wymyślił taniec?
Odkrycia archeologiczne wskazują, iż ludzie tańczyli od czasów prehistorycznych. Malowidła naskalne oraz badania etnograficzne pozwoliły ustalić, że pierwszymi formami tańca były najprawdopodobniej tańce myśliwskie oraz wojenne. Jeżeli chodzi o wynalazcę tańca, trudno to stwierdzić. <laughs>
O nie!
I nawet
Dobra,
Dalej nie wiemy.
Wikipedia nie zna odpowiedzi.
to ja to dodałam, no bo nie ma odpowiedzi w Google.
Trzeba poinformować Google, że była to Ewa
Ja wpiszę, a wpisywałaś to...
Jest kto...
Chodakowska slash Ania Lewandowska slash Kuczaj.
Czekajcie, jest po prostu kto dany taniec. Na przykład kto wymyślił kankana i lecimy.
Okej. A to zobacz, ale zobacz tance
Kankan.
Nie no, obczaj latino, tak, ale
latynoamerykańskie.
Latino?
tak.
Bo Chodakowska też tam właśnie był ten, jeszcze żeby było smaczku dodać tej dyskusji, tam było, że ona też chciała właśnie te hiszpańskie tańce. A to już chyba Lewa tylko może, bo mieszka w Hiszpanii, nie? Więc...
Czy to jest ta słynne przywłaszczenie kulturowe, tak? Jeśli Lewa mieszka w Hiszpanii, to Choda nie może tańczyć tego w Polsce?
<laughs> Tak, nie może. Ona tylko może kujawiaka, krakowiaka, nie wiem, jakie są polskie tańce.
Ale tutaj znaleźliśmy informacje dotyczące latino tańca, bachaty, nie wiem, czy dobrze odmieniam. I daje do myślenia ten fragment.
Daje do myślenia. Okazuje się, słuchajcie, że taniec bachata powstał i pierwotnie ewoluował w wiejskich i rolniczych terenach Dominikany. Także tutaj pytanie, kto był pierwszy w Dominikanie?
Ja myślę, że w Polsce to myślę, że w Małopolsce ten taniec pierwszy zaistniał.
Albo na rolniczych terenach wiejskich. Czyli jednak Kuczaj.
A on jest z Małopolski?
Mhm. No tak, no z Podhala.
No to mówię, że jak Kuczajnator.
Ach, dobra.
Czyli Kuczaj, czyli rozstrzygnięte.
Tak, tutaj śledztwo Pudelka jednak wskazuje na to, że Kuczaj <laughs> wymyślił tańce latino.
Konflikt rozstrzygnięty. <laughs> W Polsce.
W Polsce.
Wprowadził do Polski.
Tak, więc fajnie tutaj widzicie, pytacie, odpowiadamy, nie ma za co. Może teraz trochę więcej pozytywnych emocji po tych wielkich kłótniach, trochę więcej miłości, więc zacznijmy. Kurzopki Gate.
Who let the dogs out?
No to wchodzimy teraz w uniwersum najgorętszej obecnie polskiej pary show biznesu, czyli Kasi Cichopek i Macieja Kurzajewskiego, którzy zostali ochrzczeni kurzopkami. Był debiut na antenie TVP, a dokładnie w Pytaniu na śniadanie. Jak im poszło? Ja niestety nie oglądałem, ale <laughs> wiem, że są tutaj fanki.
Są to takie świry.
Jedna, jedna, jedna.
No gdzie, gdzie, gdzie? Od razu się wytłumaczę, że miałam tego dnia dyżur od 6:45, więc tylko liczyłam po prostu sekundy do tej 7:30 i szczerze wam powiem, że od godziny 7:30 do godziny 11:00 był to jeden z gorszych okresów mojego <laughs> życia.
Masz traumę?
Bardzo źle to wspominam, aczkolwiek do kurzopków ja nie mam jakiegoś dużego problemu, ale no <laughs> jakiegoś dużego...
Nie no, dzięki.
<laughs>
Nie będzie im miło, że...
<clears throat> Powiem tak, źle się to oglądało, aczkolwiek do opinii widzów to przejdziemy pewnie później. Może zacznijmy od tego, o czym w ogóle kurzopki tam gadały, bo były bardzo ciekawe tematy. Na przykład o 7:30 cała dyskusja zaczęła się na temat płukania jamy ustnej. Tutaj ten wątek wiem, że już przed rozpoczęciem podcastu wzbudził tutaj wśród nas wiele emocji, kiedy powinno się płukać zęby, a kiedy nie.
Tak, ja się nie zgadzam z ekspertem pytania na śniadanie, od razu zaznaczam.
Oho.
Tak, dyskutując o kurzopkach przed audycją, głównie się fokusowaliśmy na tym temacie płukania jamy ustnej. Bardziej nas to przejmowało niż debiut kurzopków, no ale to niestety to już nasza wina. Więc tak, jakie były wnioski, jeżeli chodzi o płukanie jamy ustnej i o, przypuszczam, jamy ustne prowadzących?
Najlepiej Kasia tutaj dopytywała, kiedy płukać zęby. <laughs> Ja nie mogę na ten temat.
Kiedy płukać buzię, ale że co?
Efekt był taki, żeby płukać w ciągu dnia. Im częściej, tym lepiej.
To się zgadza. Fajnie. No dobrze, no to jakie były jeszcze tematy?
Drugi temat, tu już miałam pierwszy kryzys. <clears throat> Picie kawy, zdrowe jelita.
Aha. Ważne, też ważne treści na pewno dla Polaków. A czy były takie tematy jak rozwieść się z mężem, albo jak wyautować się z nowym kochankiem?
Nie.
Nie? To trochę mało życiowe z kolei.
Było jak rozciągnąć dżinsy bez specjalnych przyrządów. I oni, przysięgam, rozciągali te dżinsy, te swetry. Ja nie mogłam, ja nigdy tego nie oglądałam. To był dla mnie już...
Ale Kasia i Maciej, czy jakiś ekspert od jeńców?
Też Kasia na przykład ciągnęła ten sweter.
Ale że na przykład wchodzili razem w jeden? Jak to wyglądało?
Nie.
W takich komediach?
Trzymali. Trzymali.
To było straszne.
I to wszystko trwało ile? Ile godzin?
7:30, 11.
O kurczę, to rzeczywiście długo. No ale czy były jakieś umizgi Dymek, skoro widziałaś, obserwowałaś bacznie, czujnie?
No właśnie, no ja na to liczyłam włączając, ale dość szybko się przekonałam o tym, że tutaj chyba raczej tego nie będzie, ale to wcale nie oznacza, że tych gestów nie było, bo chociaż nam się wydaje, że nie było, bo oni raczej tak trzymali się na dystans, no to zwróciliśmy się tutaj do eksperta.
Naszego ukochanego eksperta serdecznie pozdrawiamy. Nie mówimy tego ironicznie, naprawdę. Jedna z naszych ulubionych osób ever, pan Maurycy Seweryn, który i komentuje zachowania, gesty royalsów, jak i naszych polskich, powiedzmy, royalsów show biznesowych, czyli kurzopków. No i do jakich wniosków doszedł pan Maurycy Seweryn?
Główny jego wniosek był taki, że para na razie nie jest skora do publicznego okazywania sobie uczuć, aczkolwiek no byłoby to dziwne, gdyby <laughs> nagle oni gadają, rozciągają te dżinsy, a potem no chodź, chodź, co na obiad dzisiaj?
Muzi! Ale ci rozciągnę ten sweterek dzisiaj.
O, ale ci rozciągnę sweterek.
Jezus.
Ale ci porozciągam dżinsy.
Słuchajcie, wracamy do eksperta. I tak, mowa ciała, mimika, proksemika, czyli w tym przypadku demonstrowanie relacji między nimi, wskazują na sympatię, przyjaźń lub miłość bardzo dojrzałych ludzi, którym nie w głowie demonstrowanie swoich uczuć publicznie, nawet przed fanami. Czułości tam nie widać.
Oj, powiało chłodem.
Tak, ale później już tak bardziej szczegółowo przeanalizował wysunięcie klatki piersiowej. Czekajcie, kogo? I
Bo tam chodziło o to, no...
tak, to oddaję głos, Dymek.
Nie, tam chodziło o to i akurat tutaj się z tym zgodzę, że tutaj było czuć od nich ten profesjonalizm, wam powiem. <laughs> Bo tak jak zauważył pan Maurycy Seweryn, oni <clears throat> starali się ukrywać swoje...
Czym my gadamy? Dlaczego to jest nasza praca w ogóle?
Słuchaj, że ja się z tym zgadzam, że starali się ukrywać swoje prawdziwe emocje, czyli że tak okazywali swój profesjonalizm, że nie mogli pokazać, o chodź miziu, miziu, pysiu, misiu, niu, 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 <laughs> tylko ukrywali te emocje.
Mhm. No co to?
I on tutaj nawiązuje do pewnego zakłopotania, które pojawiło się u pana Maćka Kurzajewskiego i oni to próbowali jakby ukrywać.
Silnie wysunięta klatka piersiowa, odchylone ramiona, wysoko uniesiona głowa wskazują na pewność siebie.
Mhm.
Ta wersja mężczyzny odpowiada pani Katarinie.
<laughs> Miał czytać, jakby to było 365 dni.
Widać... <laughs> No bo trochę jest.
Słuchaj, no.
Widać, że jest zadowolona. Przechylenie głowy i szeroki uśmiech ma demonstrować widzom zauroczenie partnerem. Dłonie ułożyła w eleganckim geście, podkreślającym skromność. No tak, no bo jednak święta Kasia musi być skromna. Fajnie.
Już możesz zmienić barwę.
Ale nawet najbardziej profesjonalnym hostom zdarza się no jednak wyjść z roli i pokazać te prywatne, bardzo prywatne uczucia i zażyłości, co się wydarzyło na samym początku programu, bo na to zwrócił uwagę pan Maurycy.
Relacje wzrokowe są bardzo krótkie. Są stabilne, jak pozostałe zachowania niewerbalne. Są wówczas sygnałami przekazania głosu partnerowi. Wzrok widza w takich momentach podąża za wzrokiem wcześniej mówiącego prezentera.
Jednak w pewnym momencie ten kontakt wzrokowy wydłużył się. Towarzyszyły im uśmiechy.
To się wydłużyło?
Kontakt wzrokowy wydłużył się.
Giga? Okej.
Kontakt.
Kontakt wzrokowy.
Wzrokowy.
Wydłużył się.
Towarzyszyły im uśmiechy obojga prezenterów i co ważne, pani Katarzyna wykonała gest typowy dla flirtu. Zarzuciła włosami, odsłaniając szyję i twarz.
Ale
Ale
O, ale
mocna!
flirciara!
flirciara, kocica.
Kokieterka!
Kasia, kokieterka. Gdzie idzie do góry nie lewa rzęsa, ale włosy. O Jezu, ale się zrobiło gorąco.
Dobra, słuchajcie.
Pewnie tam Joanna Kurska też była rozpalona w reżyserce, jak to obserwowała.
Słuchajcie, pytanie graniczne. Kurzopki w PNS-u czy Rozenek w Dzień Dobry TVN?
Ja nie widziałem niestety, przyznam się tutaj bez bicia,
Ja <laughs> oczywiście też nie.
żadnego dłuższego fragmentu. <laughs> Widziałem kawałek Rozenek i Kurzopków tyle, co na Insta Stories. Ale chyba te kurzopki budzą jednak większe emocje. Sumarycznie, no to mniej doświadczenia ma para Rozenek z Kurzyńskim, no bo Gosia jest zupełną w sumie amatorką, a no Kasia jednak długo w telewizji jest i już nie jeden program gdzieś tam współprowadziła i jakieś tam doświadczenie wizyjne nawet na żywo miała, ma.
Części. No,
Tak, poza tym słuchajcie, my się możemy śmiać i nie wiadomo co jeszcze, ale prawda jest taka, że widzowie, na pewno widzowie TVP, ale ogólnie Polacy, cokolwiek by się teraz nie wydarzyło, to oni po prostu tę Kasię Cichopek lubią.
tak.
No po prostu ją lubią, to jest Kinga Zem jak miłość.
Nawet z...
Kinga Zduńska, biedna.
To jest nasza Kasia Cichopek, tak, nasza polska Kasia Cichopek.
Tak. Słuchajcie, no ale to taka prawda, no myślicie, że jej zaszkodziło to cała afera jerozolimska?
Nie.
Afera, przepraszam.
Afera Jerozolimska, nie było tego jeszcze, Haca.
Ale fajnie, fajnie. Podoba mi się to. No myślę, że trochę zaszkodziła jednak Kinga.
Ja myślę, że nie.
Znaczy w takich, wiesz, no może jak my sobie tak popiszemy, czytelnicy Pudelka na pewno też się zgodzą, że zaszkodziła, ale taki przeciętny widz TVP, Pytanie na śniadanie i nie tylko, bo wydaje mi się, że Kasia Cichopek też ma na Instagramie fanki, może nie jakoś mocno oglądające TVP, no ta Kinga Zduńska jakby na zawsze w sercach Polaków i pewnie, że ludzie pokrytykują, pokrytykujemy tam eksperci od wizerunku i tak, nie wiem, księża i tak dalej, ale no, czy ona na tym dużo straci? Nie sądzę.
No tak, nawet ksiądz, który chyba dla Super Expressu się wypowiadał, powiedział, że no to jest wspaniała aktorka z jak mi.
<laughs>
Nawet on ją rozgrzeszył na łamach tabloidu, więc...
Nawet Madzia jej wybaczyła wem jak miłość, że nie powiedziała jej o zdradach męża.
Ach.
To już wszystko jest
No.
Czyli Można odpukać konfesjonał.
możliwe. <laughs> O tak.
Kasia Cichopek trochę rozgrzeszona i teraz może znowu grzeszyć na antenie TVP w Pytaniu na śniadanie. No ja liczę na kolejne wspólne występy i też trochę mam nadzieję, że pan Maurycy będzie analizował dla nas rozkwit tej relacji wizyjnej. A tak w ogóle jeszcze tytułem końca: Jerzy Stuhr jechał pod wpływem alkoholu w Krakowie i potrącił motocyklistę. Dziękujemy wam ślicznie <laughs> za ten wspólny czas i za rozważania bardzo poważne dotyczące feed influencerów i też kurzopków. Żegnamy się serdecznie i do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa!
Pa.
A.